Krav Maga, jeżeli ktoś wcześniej nie słyszał takiego pojęcia, jest to taki kompletny system samoobrony i walki, w ramach którego ćwiczymy zarówno uderzenia, kopnięcia, rzuty, walkę z użyciem dźwigni, duszeń, walkę z użyciem narzędzi tępych, ostrych, obronie, obronę przed tym samym, e, użycie broni palnej i tak dalej, tak? Ta wszechstronność ma służyć przygotowaniu adepta e, jakby do każdej złej sytuacji, która może mu się w życiu przydarzyć. W tym momencie witam na scenie kilkoro z naszych zawodników regularnie ćwiczących. Nasz pokaz będzie podzielony tak, żeby lepiej Wam to zaprezentować, na kilka modułów. Tak? Będzie moduł związany z samoobroną kobiet, będzie moduł związany z chwytami, będzie moduł związany z walką, będzie moduł związany z obroną przed narzędziami. Ale myślę, że nie ma co dłużej przedłużać, nie będę przynudzał, ruch mówi sam za siebie. Czy tam jest jakiś pan techniczny pod namiotem? Jest. Poprosimy muzę. Czyli tak jak wspominałem, pierwszy moduł związany z samoobroną kobiet. Pokażemy Wam sytuację związaną z obroną przed duszeniem, przed chwytem z przodu. Kolejna sytuacja to obrona w sytuacji, kiedy ktoś próbuje kobietę wciągnąć w, jakąś, w jakieś miejsce, które oczywiście nie będzie dla niej korzystne. I sytuacja trzecia to obrona z ziemi, z leżenia po zaskoczeniu. Ten przykład pokazuje, że dziewczyny też potrafią skutecznie się bronić, atakować, być dobre w tym, co robią. Moduł drugi, który chcemy pokazać, to jest kilka elementów związanych z chwytami. Zapraszam. Czyli sytuacja pierwsza, kontrolowanie agresora przez dźwignię na ziemię. Kolejna sytuacja, obrona przed obchwytem tułowia z przodu.
I obrona przed obchwytem głowy, e, też w sytuacji zaskoczenia. Tak jak wspomniałem, Krav Maga to nie tylko samoobrona, ale również precyzyjne kształtowanie umiejętności walki. E, w kolejnym module pokażemy kilka opcji stosowania technik kończących. Pierwsza sytuacja to będzie kończenie walki za pomocą duszenia zza pleców. Druga technika e, to będzie obrona przed kopnięciem w głowę, również ze sprowadzeniem na ziemię i wykorzystaniem dźwigni. I ostatnia technika z tego modułu to obrona za pomocą sprowadzenia na ziemię i wykonania dźwigni na nogę. Ostatni moduł to, tak jak wspomniałem, będzie wykorzystanie narzędzi. Tak, my ćwiczymy zarówno obronę przed nimi, jak i skuteczne ich stosowanie. Sytuacja pierwsza, obrona przed szantażem. W tym przypadku z użyciem ostrego narzędzia.
Tak się dzisiejsza sytuacja powinna skończyć, a nie w skopaniu jeszcze.
Kolejna sytuacja to będzie obrona przed użyciem broni palnej, jedna z opcji. I trzecia technika, przykład klasycznej obrony przed użyciem e, tępego narzędzia.
To jest oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej tego, co regularnie sobie ćwiczymy. Jeżeli kogoś w jakikolwiek sposób zainteresowaliśmy, zapraszamy klub Krav Maga Mazowsze i miejscowo Klub Sztuk Walki i Fitnessu Faktory z Błonia.